Witajcie. Czasami w naszym świecie możemy zobaczyć tak niesamowite i dziwne rzeczy, że aż trzeba się zastanowić, czy dzieje się to naprawdę. Nawiasem mówiąc, gdyby takie sytuacje nie zostały nagrane, nikt by w to nie uwierzył. Ta niezwykła historia miała miejsce w Indiach. Zapewne dla nikogo nie jest tajemnicą, że na tamtejszych ulicach żyje wiele bezdomnych zwierząt. Począwszy od małp kudłatych przestępców, którzy od dawna nękają ludzi i na widok których lepiej schować wszystkie rzeczy osobiste, okulary, portfel czy telefon, a skończywszy na wygłodniałych psach. Ta opowieść dotyczy właśnie jednego z czworonogów, który będąc szczenięciem, błąkał się bez celu po mieście, uciekając przed niebezpieczeństwem ze strony małp czy innych psów. Miejscowi kupcy zauważyli go już dawno temu. Był bardzo głodny i słaby, bo silniejsze zwierzęta zabierały mu pożywienie. Najprawdopodobniej biedak nie pożyłby długo, gdyby pewnego dnia jego los się nie odmienił. Ludzie rzucali szczeniakowi jedzenie i jak to zwykle bywało, większe psy chciały mu odebrać smaczne kąski. Wtedy stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Małpa z rodzaju makaków zaatakowała stado bezpańskich psów. Wyglądało to tak, jakby dosłownie zerwała się z łańcucha, pokazała zęby, zaczęła wydawać głośne dźwięki i bronić szczeniaka. Warto przy tym wspomnieć, że małpy tego gatunku często używają różnych dźwięków do wyrażenia swoich emocji i zamiarów. Zwykle robią to tylko po to, by chronić swoje młode przed niebezpieczeństwem. Nigdy wcześniej nie broniły jednak w ten sposób szczeniąt. Wiele osób zapewne pomyślało, że małpa zachowała się tak nie ze względu na pieska, ale chcąc sama zyskać pożywienie. To błędne przekonanie rozwiał dalszy bieg wydarzeń. Makak po przepędzeniu napastników podszedł do szczeniaka i wziął go w ramiona. Jak widać na zdjęciach, wszyscy ludzie od razu wyciągnęli telefony, by to nagrać. Początkowo piesek był nieco przestraszony bliskością małpy, ale w końcu zaczął się z nią bawić. Małpa tymczasem opiekowała się szczeniakiem. Jeśli myślicie, że to koniec historii, jesteście w błędzie. Następnego dnia ludzie znów zobaczyli tę dziwną parę. Małpa i szczeniak wciąż byli razem i najwyraźniej mieli się dobrze. Samica makaka po uratowaniu maluszka zaczęła się nim opiekować jak prawdziwa matka. Eksperci sugerowali, że małpa najprawdopodobniej straciła własne młode i tę rolę przejął piesek. Zwierzęta były nierozłączne, a ich widok rozczulał wszystkich przechodniów, którzy czuli się wręcz w obowiązku dać małpie i psu coś do jedzenia. Mama makak, niczym prawdziwa troskliwa matka, starała się karmić szczeniaka wszystkim tym, co sama jadła, nawet owocami. Gdy przechodnie dawali szczeniakowi miskę mleka, małpa pozwalała mu jeść, uważnie obserwując i pilnując, by nikt mu nie przeszkadzał. Choć może się to wydawać dziwne, od tego czasu para zwierząt zawsze była razem i uwierzcie, że nie trwało to tydzień. Szczeniak nie bał się już swojej przybranej matki i posłusznie bawił się pod jej okiem, a ona z kolei nie tylko ogrzewała pieska, ale też regularnie go karmiła, a nawet myła, bo przybrany syn też musi przecież być czysty.
Równie zaskakujące było zachowanie matki makaka, gdy inne małpy zbliżyły się do szczeniaka. Wysyłała jasne sygnały, by zwierzęta zrozumiały, że nie powinny dotykać malucha, jeśli nie chcą skończyć z poszarpanym ogonem. Małpy odczytały przekaz i bez problemu odeszły. Nie wiemy, jak losy tej niesamowitej pary potoczyły się dalej, bo nie udało nam się znaleźć takich informacji. Mamy nadzieję, że wszystko z nimi w porządku. Przynajmniej dopóki szczeniak nie dorośnie, nie ma się co martwić. Jest pod doskonałą opieką zastępczej matki. Małpy. Tymczasem lokalni mieszkańcy zawsze zadbają o to, by zwierzęta miały co jeść. Cóż, ten niesamowity przypadek zdaniem wielu internautów jest chyba najlepszym przykładem tego, jak powinny wyglądać relacje między istotami. Zwierzęta zupełnie innych gatunków, które inaczej się zachowują, potrafią jednak znaleźć wspólny język i z powodzeniem się sobą opiekować. Ludzie, wręcz przeciwnie, nie zawsze chcą i potrafią to zrobić. Pod tym względem możemy się od zwierząt bardzo wiele nauczyć. Oto bardzo pouczająca historia. Mamy nadzieję, że Wam się podobała. Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Jak myślicie, czy te zwierzęta mogą razem spędzić całe życie? Dajcie znać. Do zobaczenia wkrótce.